Witaj w darmowej reklamie. Czy kiedykolwiek słyszałeś o YouTube? Czy kiedykolwiek wgrałeś tam swój film? Jeśli tak, ten kurs jest zdecydowanie dla Ciebie. Nauczę Cię, jak efektywnie wykorzystać potęgę YouTube i innych serwisów wideo i tworzyć efektowne klipy, które obejrzy nie 10, 50 czy 100 osób, ale tysiące. Jeśli poszukujesz osób o podobnych zainteresowaniach, jesteś rzemieślnikiem, prowadzisz firmę, sklep, szkołę, działalność gospodarczą lub chociażby stronę hobbystyczną, prawda jest taka, że potrzebujesz reklamy. Darmowej reklamy w internecie. Pewnie myślisz, że nie poradzisz sobie samodzielnie z przygotowaniem klipu, bo brak ci doświadczenia, sprzętu, pieniędzy czy czasu. Nic bardziej mylnego. Do przygotowania prostego klipu reklamowego wystarczy darmowy program dostępny do pobrania legalnie na stronie producenta, kilka cyfrowych zdjęć i 10 minut czasu. Reasumując, jedynym sprzętem, jaki Ci będzie potrzebny, jest komputer, aparat lub telefon z aparatem, no i te 10 minut czasu. Dokładnie tyle zajmie Ci przygotowanie klipu reklamowego, dzięki któremu możesz pozyskać tysiące potencjalnych klientów, jeśli prowadzisz biznes. A wszystko to za 0 zł. Brzmi rozsądnie? Mam nadzieję, że tak. Ponadto dowiesz się również, w jaki sposób zmonetyzować swoje klipy, czyli jak na nich zarobić, polecając produkty innych osób, zarabiając prowizję. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o produkcie Darmowa Reklama, wpisz swoje imię oraz e-mail w polach po prawej stronie. Ale upewnij się, że dane, które mi podajesz, są prawidłowe, ponieważ również zamierzam wysłać Ci informacje na Twój adres e-mail, dzięki którym pobierzesz za darmo program do obróbki wideo, o którym mówiłem wcześniej, oraz otrzymasz linki do tutoriali wideo, które przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Tutoriale to instruktażowe klipy, które będziesz mógł odtworzyć na własnym komputerze, w których pokazuję krok po kroku, jak obsługiwać wcześniej wspomniany program. To dosłownie tak, jakbyś patrzył mi przez ramię i obserwował dokładnie wszystko, co robię na ekranie mojego komputera. A więc bez odwlekania wprowadź swoje dane już teraz, a w przeciągu 10 minut wyślę Ci wszystkie wskazówki na Twój adres e-mail. Do zobaczenia po drugiej stronie.